Hej.
Co ty robisz? Ty siedzisz w majtkach na Omeglu?
A ty?
Ja siedzę w koszulce i w spodenkach.
Po co? No i po co?
A ty co tutaj robisz?
Szukam ciebie.
Serio mnie?
No.
A po co?
Zdejmiesz koszulkę?
A po co?
Bo cię proszę ładnie.
Nie ma opcji. Normalnie dupa w majtach siedziała w strinach, siedziała majta. Czajcie opcję? Normalnie dupa siedziała w strinach i jej ryja nie było widać. Ale nie wiem, taki głos miał jednak chłop. Dobra, już dwie minuty minęły. O cię, panie, idź pan w chuj.
Miałem do ciebie takie, taką sprawę. Rozpisałbyś mi plan treningowy?
No, napisz do mnie na Instagramie.
Ale ty mi nie odpiszesz.
Odpiszę ci, tylko napisz do mnie. Dobra, fota jest, lecę, trzymaj się.
Nie no, poczekaj, ale poczekaj, czego skipujesz?
Mm.
Czego jesteś taki niemiły?
No ale co chcesz jeszcze, o czym chcesz gadać?
Kiedy walka na famę M M A?
<laughs> Weź kur... Siema.
Elo.
Jak tam?
Super.
Super? Co jest takie super?
No. Ej, w sumie nie super, bo masz kurwa większe cycki ode mnie.
No i nawet umiem nimi ruszać, zobacz. Siemasz?
O ty, witam cię. Jesteś jednym z najlepszych koniobijców. Witamy na platformie.
Serio? A dlaczego mówisz, że bije konia? Nie walę konia.
Tak, bo masz taką łapę, wiesz, to stwierdziłem, nie?
No ale taka ręka się nie robiła od walenia konia, mordziu.
To od czego?
Od trenowania na siłowni.
Ja pierdolę.
Ale ty co, ty taki kurwa, mam wrażenie, że ty tak założyłeś okulary. Aha. No to to koniec omegle. A chciałem powiedzieć mu, że wygląda jak Sigma. A serio zapalenie? Dobra, no możemy spróbować, jak ktoś jeszcze zgiftuje jednego suba, no to możemy spróbować jeszcze raz, ostatni raz. No na incognito też mam bana. <laughs> To jeszcze kolejną. Jaką mam Edgę? Przeglądarkę mam? Edgę? Mam Edgę. Tylko nie będę palił może, tak?
O, jesteś dojebany. The fuck?
No, trochę chodzę na siłkę.
Napnij się. Od ilu lat?
Półtorej miesiąca teraz chodzę, ale zacząłem wozić sterydiany. Powiem ci, że konkretnie dala. Zawsze chciałem chodzić na siłkę i to k***a, mam takiego ziomka, co tak właśnie też w kurwa w trzy miesiące. I to jest chuj.
W trzy miesiące?
No tylko sterydy, nie?
Nie, to,
Sterydy. Co?
to nie, to ja tak nie wchodzę, to ja już wolę się przemęczyć i być chudy.
No to dlatego tak nie wyglądasz, wiesz co dzieje. To tak nie da się wyglądać, jak jesteś naturalem.
No. No nie da się, ale bardzo fajnie. A masz na plecach te pryszcze?
Nie, jakoś dużo nie, bo dbam o higienę. Ale ogólnie, no kurwa, szajba w głowie ci jest, powiem po prostu.
Wygląda ci?
No człowieku, ostatnio kreta na działce kurwa prawie zjadłem, tak się bo mam działkę i kret mi chodzi po działce, go kurwa złapałem, prawie go zjadłem.
Ja. Ale to...
O, ta szajba, w tramwaju jechałem ostatnio, kurwa, ktoś mi na buta nadepnął, to chciałem go nalać normalnie, wychodzić z tramwaju.
Otwórz tą Musisz trochę przychillować.
No.
Przejebane jest.
Ale palę C B D i k***a jest lepiej.
A, no to
Siedzę na Omeglu, to mnie szczerze roz mega rozluźnia.
Nie wiem.
Siemano.
Siema.
Co robicie? Gdzie wy jedziecie, kurwa?
Nie no, stoimy.
Nie, nie, nie jedziemy, bro.
My tylko stoimy.
Stoicie?
Stoimy, stoimy no bo ten, bo...
Na piwko.
Bo, bo pijemy.
A, i kto będzie jechał dalej?
Kto będzie jechał dalej?
No jak kto, kto jest?
No jak? Na pod, z podwórka nie trzeba jechać.
Gdzie jest?
A, to na
Nie,
A, to na
podwórku, to przy
nie,
podwórku, co czy przy weekendzie.
weekendzie.
nie jesteśmy na podwórku, nie kłam go. Jesteśmy na polu.
No dobra, no ale po co ma wiedzieć takie rzeczy?
Jesteśmy na polu. No ja prowadzę, bo jestem kurierem, nie?
A to
Jeździsz?
Jutro może ci paczkę.
Co?
jeździsz?
Najebany jeździsz?
Nie! Jak jestem w robocie, to jestem normalny.
No to, no wiadomo, ale gdzie, co, gdzie pracujesz, w jakiej firmie?
No to, no wiadomo, ale gdzie, co, gdzie pracujesz, w jakiej firmie?
Chyba że nie chcesz mówić.
Chyba że nie chcesz mówić.
D H L-u.
D H L, i dobrze?
D H L, dobrze?
Dobrze robota idzie?
Dobrze robota idzie?
Znaczy, słuchaj, jak...
Szlugi palicie w D H L-u, kurwa, w tym?
Szlugi palicie w D H L-u, kurwa, w tym?
On nie, on nie pracuje w D H L-u.
A przecież to jest, kurwa, twoja firmówka.
A przecież to jest, kurwa, twoja firmówka.
A to ja mogę palić.
Czy co?
Co?
Nie, to jest moje auto.
No twoje auto, ale on pali.
No twoje auto, ale on pali.
No może palić, bo ja też palę tu.
A, no chyba, że tak.
Ja palę tu tylko, kurwa, blanty, ale nie wiem, czemu palisz papierosa.
A, no chyba, że tak.
Blanty palisz, a ty w robocie, kurwa, najarane paczki dajesz?
Blanty palisz, a ty w robocie, kurwa, najarane paczki dajesz?
No coś ty. Ja akurat pa palę szlugę i woła mnie taki ziomeczek. Mówi, Stachu, dawaj, mówi, zobacz, zobacz, paczka, nie? Tak mówi, poczekaj, kiepa palę. Mówi, chodź szybko, nie? Tego kiepa już, no wiesz, u nas kiepy to jedna rzecz na bazie. Idę. Taka żółta paczuszka, jak patrzę, już żółty, już jest żółty, żółty karton jest w żółtym kolorze, to jest zagraniczna. Najpewniej Holandia. To tak jak paczka była, nie wiem, od szczytu taka, to dziura była taka w tej paczce, nie?
No.
No.
Wiesz, my otwieramy, a tam prawie kilo baki z Holandii.
Co ty pierdolisz?
Co ty pierdolisz?
I co ty wtedy?
Co ty wtedy?
Tak na, tak na rękę. No jak to co? Ziomek pojechał, dostarczył pod adres.
Serio?
Serio?
Normalnie, wypi- no co nas obchodzi to?
I o co chodzi?
I o co chodzi?
Dobra, trzymajcie się panowie, wszystkiego
Dobra, trzymajcie się panowie,
Nie,
dobrego.
wszystkiego dobrego.
czekaj. Ty nie, nie, nie,
Co tam?
Co tam?
nie nagrywasz nas, nie?
Nie.
Nie.
No to dobrze, bo...
To przypał delikatny.
Klasa czy obciach mieć białe słuchawki?
No myślę, że klasa w ch...
No to dobrze. A czarne?
A mam nawet takie, zobaczcie, mam takie AirPodsy sobie kupiłem wczoraj. Fajne, co?
Mm, cudowne.
Nie, słabe czy fajne? Macie AirPodsy?
Fajny but.
Fajne AirPodsiki. Tysiaczka. Same się zamykają, bateria dobra, ładowanie typu C. Pracuję ogólnie w sklepie R T V Euro A G D. Też dobrze rymuje.
Gdzie?
Nie, to ogólnie nie lubię tego sklepu, ponieważ z***ły mi się słuchawki z J B L-a i nie umiem ich oddać.
Że co?
Gówno.
Że nie lubi tego sklepu, bo z...
Przepraszam, ty powiedziałeś do mnie gówno?
Nie.
Nie.
Ona mówiła, że z...
Bały jej się słuchawki, nie może ich oddać, więc nie lubi tego sklepu.
No to trzeba dobrą reklamację napisać. Ja bym mógł wam powiedzieć, jak napisać dobrą reklamację.
No to powiedz nam, bo my potrzebujemy.
No co, dobra reklamacja to na pewno trzeba nie podać prawdy, nie podać, tylko przeczytać w internecie, w chat G P T to najlepiej, bo my przyjmujemy wszystko praktycznie z czatu G P T. Na przykład u nas na zwrocie siedzi taki Arek, to on często piwka sobie pije normalnie na zmianie i on co drugie przepuszcza na przykład. Strasznie się zdenerwowałem, przepraszam.
Po co?
Nie wiem, bo jestem nerwowy też przez robotę głównie.
To się zwolni.
No nie mogę się zwolnić, co ja będę robił, jak będę zwolny? Raz mnie z jednej roboty.
Czemu?
Nie, nie, nie przystoi mówić. Nawet takich rzeczy, mi się wydaje. No, pracowałem w piekarni, no mogę wam powiedzieć, ale to takie dziwne. Pracowałem w piekarni ogólnie i nie będę chyba mówił.
No, w piekarni pracowałeś.
Nie, nie będę mówił. W ogóle mi z dwóch w sumie teraz, jak sobie przemyślałem, to z dwóch robót mnie też wy... Pierwszej roboty mojej, jak byłem młody, to jak na bramce stałem.
Po co? Czemu ci...
No bo k***a zacząłem się szarpać k***a z chłopami takimi.
No, a po co się stoi na bramce?
No ale wiesz, ja też testosteron biorę i mi czasem szajba ogólnie. Potrafiłem, miałem takie akcje, że na bramce stałem, była trzecia, czwarta rano. No my tam z chłopakami na bramce to lubimy se wypić, nie? No bo to z nudów nawet. To miałem takie akcje, że na przykład ziomek lizał chodnik, nie? Ludzie w kolejce, on się pochylał, jakieś piguły zjadł i chodnik lizał. No mega, no, mega robota. Dlatego to R T V R A G D, to mi daje taki spokój. Przychodzę do roboty, wiem gdzie co jest, przychodzą ludzie po konkretne rzeczy, doradzić, pomóc. Wiem, co robię w życiu i wiem, jakby budzę się następnego dnia z myślą, że wiem, co będę robił, nie? A na bramce stałem to mega, mega akcja.
A mogę zapytać, po co bierzesz testosteron?
Żeby mieć k***a mięśnie.
A to, a to nie można naturalnie zbudować?
A po co ci mięśnie?
No ciężko. Taką sylwetkę mieć naturalnie? Zobacz. Wiesz, co chodzi?
No ale po co te ci mięśnie?
A pokaż, a pokaż,
No ja zacząłem sterydy brać, żeby na bramce stać właśnie. To takie błędne koło. Psychiczne wręcz. To jest takie, wiesz...
A, a po co ci są mięśnie?
No mięśnie, żeby stać na bramce. Tylko dlatego zacząłem to brać. Bo bili mnie w szkole ogólnie też i to, to, to takie wszystko jest mega zagłębione w takiej studni, jakiś pokus i takiego...
Teraz...
To wszystko wynika z, z, od tego, jak się było dzieckiem. No tak jest w życiu.
A, ale to jak już nie stoisz na tej bramce, to przestań to brać.
a to czekaj, ty,
Nie mogę, nie mogę, bo wtedy miałem ostatnio tak, że chciałem to zrobić, jak że przestałem stać na bramce, to przestałem walić teścia i normalnie oglądałem Mam Talent. Jakieś stare odcinki, bo lubię sobie opuścić, bo to takie ciekawe, co tam ludzie przychodzą. Takie stare bardzo, bo to też takie właśnie ciekawsze, i tam ludzie przychodzili, to chyba nie było wtedy tak ustawiane. I normalnie dziewczynka płakała i się rozpłakałem. Serio. I wtedy pomyślałem sobie, że coś jest nie tak.
Ale to są uczucia, to tak ma być.
a to ty,
Ale jak dziewczynka śpiewa w Mam Talent, ja powinien płakać?
Tak.
ja też takich rzeczy płaczę.
Ja też tak płaczę.
Serio? No ale wy jesteście kobietami.
No. No, ty jesteś mężczyzną.
No jestem mężczyzną i ja jestem od elektroniki, ja nie mogę płakać. Co ja bym siedział i by leciał jakieś zwierzątka, jakieś by leciały, ja bym zaczynał płakać przy klientach? No to by było dziwne.
Ja tak mam czasami.
Co, kto to chrapie?
Mój pies.
Jest.
Wow, jaki fajny pies. A co to jest za rasa?
King Cavalier Charles Spaniel.
To jest taki, jak miał Franklin z G T A?
Nie wiem.
Może chcecie kupić dla niego elektryczną miskę na wodę?
Czemu mikrofalówki się czasami roztrzaskują tak bez powodu?
W środku? No bo na przykład je, i, w sensie, że pęka szyba od środka, tak?
Nie no.
Wiem, to często też mamy zwroty na to często. Ale to... No to często ludzie wsadzają złe naczynia nieżaroodporne i wtedy też napięcie się buduje. No y, ogólnie mikrofalówka at- atomy, nie?
W nocy, jak nic, nikt z tego nie korzysta.
Że co? Że co się dzieje?
Jak nikt nie korzysta w nocy na przykład.
Tak z dupy.
Że pyka, tak?
No? Czy tak tu?
No bo to się też y, ogólnie y, mikrofala grzałki ma splątane takimi mega małymi drucikami i one się rozprężają wtedy pewnie. Jak się grzeją, to się jakby kurczą, nie? I to jest przez to też.
E,
Także jak chcecie, możesz mi przynieść tą mikrofalę, jak chcesz tego. Albo możesz mi ją pokazać i ci powiem, czy z nią jest wszystko okej. Ja się znam na takich rzeczach, w chuj, no tak naprawdę życie ostatnio poświęciłem tylko na to.
A fajne są lodówki na kostki lodu?
Jak to na kostki lodu?
No, że naklikasz i ci dup kostka lodu wyskakuje.
No, to jest akurat fajne.
Ale nie psuje się szybko?
Nie. Zależy jaka, no też wiesz, no masz różne, jest Samsunga na przykład dosyć wadliwe są lodówki, yy, masz na przykład Siemensa, Siemensa bardzo dobre lodówki, mogę ci polecić Siemensa, ale wy to nie wiem, wy lodówki interesujecie się lodówkami? Ja mógłbym lod- o lodówkach rozmawiać pięć sześć godzin na luzie. A co będziecie studiować?
Medycyna.
No to kierunek bliski tak naprawdę do jakiegoś R T V. Urządzenia lecznicze, u, jakieś urządzenia, urządzenia do operacji, no takie rzeczy też, to wszystko jest na tych samych mechanizmach praktycznie zbudowane, nie?
Tak, bardzo.
No dobra, to ja lecę, nie wiem, może, nie wiem, poklikam se chyba, już wyłączam kompa i poklikam se coś na tym, na kuchence elektrycznej. Jakieś tryby powłączam. <laughs> Dobra, trzymajcie się, hej. Tylko Azjatka z cycami siedzi na, na blacie, Azjatka z cycami siedzi, Azjatka miała cyce na blacie. <laughs> O co chodzi, k***a? Siemasz, mordziu, w końcu ktoś normalny mi się trafił. Siemano, mordo, k***a, ty moja, siema, siemasz.
Kurde, no normalnie, normalnie niemożliwe, uspokój się aż.
Nie no, powiem ci, że k***a, już mnie tu k***a, taka jebie, jak k***a, wiesz, jakieś tu k***a, nie chcę też słów jakichś dziwnych używać, ale mnie k***a jebie, tutaj jakieś k***a ćwoki mi się tu trafiają. A ty co tam, ryju?
No ale to jest normalne.
Ale nie no, taki ćwok tu potrafi się trafić, że mam ochotę r***ać kogoś. A ty co, piwko se normalnie walisz, a tu siedzą jakieś cipy, k***a, jakieś głupoty, k***a, jakichś youtuberach, ty.
Nie, no to, to piwerko, słuchaj, musi być, kurwa, po treningu się należy.
No a jak, no a jak? Po treningu i o to chodzi, to jest normalny gość, k***a. Ale co, ty jutro robota, czy jak to wygląda?
Ja urlop mam, człowieku.
Uuuu, najlepiej, mordziu. K***a, to jest to.
No.
No teraz to fajne, ta pogoda się trafiła, to poszedłem raz, mamy takie u nas w miasteczku jeziorko, gdzie właśnie można się pokąpać, ale też tam k***a, jakichś cwaniaków, chuj, myślę, że ich tam dalam wszystkich. Mordę drą, puszczają dzieci jakieś k***a, muzyki na hulajnogach mi elektrycznych jeżdżą. No k***a, koniec, koniec świata. A ty co, Somersby?
Nie będę tego gówna pił, nie będę... Poczekaj, poczekaj chwilę, nie będę tego gówna pił, nie będę się truł.
A co tam będziesz?
Moment, no.
Dobra, czekam.
Za słodkie tam to ścierwo było. O.
Kurwa, klasunia, tyskie, moje ulubione piwko też, kurwa. To jest życie, kurwa.
No, promocję z aplikacją masz, nie? Na tyskie, a jak przeniesiesz butelki,
No. Tylko ja właśnie ja nie mam komóry takiej, bo ja też, kurwa, nie lubię tej technologii pierdolonej. Mam komórę taką i też, to też mi tak wpia w chuj, że oni mi zawsze o tą aplikację pytają. Ja mam, wiesz, telefon z klawiszami i mówię, dzieci mam tą aplikację dać, czy kurwa ci tą kasę rozjebać. No to mnie niesamowite, jakieś te czasy nie są dla mnie, powiem ci.
i chłopie za trzy złote masz browarka, kurwa.
Ale ja widzę, że ty jesteś taki zadowolony, a mnie tak kurwa cała wegetacja, tak kurwa, mnie ta wegetacja, takie siedzenie, te kurwa, jeżdżą na tych hulajnogach elektrycznych, jaja w misce myją, mnie to tak ja powiem ci wszystko. Ja nie wiem, czy jestem jakiś odklejony, czy kurwa, nie nadaje się do tego świata, ale to wszystko, wiesz, o co mi chodzi trochę? Ta wegetacja ona.
Ja wiem, o co chodzi, wiesz, no młodzi się słuchają, kurwa, nie?
Że pranie, kurwa, i to wszystko? No tak, ale to trzeba chyba po prostu zaakceptować.
Takie, takie czasy. Takie czasy nas nastały, kurwa.
No właśnie. Nowe czasy, też bym wolał się kiedy indziej urodzić.
No.
Czyku, w średniowieczu być, kurwa, wiesz coś, wychodzisz, kurwa, ktoś coś do ciebie ma, to ci w ryj mówi. Kurwa, idziecie się ponapierdać, rękawiczkę komuś rzucasz, to wejdziecie się pizgać, a nie teraz stoi jeden z drugim, ty kurwa, mnie komórą nagrywa, jak ja se coś robię.
Ale słuchaj,
Czy piwo piję, kurwa, tu miejskich jakichś dzwonią, k***y.
ważna, ważna jest jedna rzecz. Wiesz, wiesz jaka jest ważna rzecz?
No.
Że nie jesteś z pokolenia Z.
No może ta, może ta, a to pokolenie Z to ja też nie wiem za bardzo, co to jest.
Nie wiesz, co to jest pokolenie Z?
Co to jest? To te właśnie te hulajnogi, TikToki, kurwa, i to wszystko?
Nie, oni nie wiedzą, kim są, czy facetem, czy babą, kurwa.
A, ty trans, kurwa, i to wszystko, ta?
No pierdolone pokolenie Z, człowieku, ja wiem, jak mam w robocie u siebie. No kurwa, no wiesz, ci młodzi większość, nie?
No.
Mam u siebie chłopaków w robocie, kurwa, którzy mają, nie wiem, po dziewiętnaście, dwadzieścia lat. Ja p***dolę, no człowieku, tragedia, kurwa, oni to kurwa roboty w życiu nie widziało.
No ta, no ta, bo to się wełbie, kurwa, tej w internecie pieniądze zaczęli zarabiać, kurwa, jakieś to jest odklejone wszystko i ta wegetacja, kurwa, taka dusząca to wszystko, kurwa, to jest niesamowite dla mnie. Dobra, ale mordziu, już tak się zagotowałem, że muszę iść, kurwa, podjadę na stację, se też, kurwa, jakieś browara se strzelić, tylko jak kurwa, jakiegoś tam spotkam, to go rozjebię tam.
Oni by tam, kurwa, chcieli w ogóle He, he. No widzisz.
Dobra, trzymaj się, wszystkiego dobrego. Na razie.
Siemano.
Siemasz, mordziu.
No nic. Siema, co u ciebie?
Ty, czekaj. Ty, ja cię chyba kojarzę skądś. Ale czekaj, bo ja mam w ogóle jakieś wizje cały czas w bani dziwne. Nie, ale tak serio zupełnie to kojarzę cię. Nie wiem, gdzieś się na pewno minęliśmy. No.
Ciekawe.
A ty nie byłeś jakiś... W te wakacje byłeś nad Wisłą na przykład?
Nie byłeś?
W wakacje na pewno nie.
A w Złotych Tarasach?
Nie.
Kurwa, to nie ty w takim razie. Bo tam w Nike'u miałem szarpaninę z gościem jakimś. I mi się tak kojarzyło, że ty właśnie jakiś był gość, co nagrywał to z boku i on chciał, żeby na psy to w ogóle ten sprawa, afera taka, że ja, jak się masz była.
A coś się stało za to?
Człowieku.
Dostałeś?
Nie, mi się stało?
W sensie nie, czy dostałeś coś za to?
Nie, no to on zaczął, to on miał przypał za to.
O.
Jak ja człowieku do niego wyskoczyłem, wiesz, ja też sterydy biorę. Kurwa, wyskoczyłem, zacząłem mu kurwa, liście walić kurwa, na ośle, wiatraki, kurwa. Jak wpadł w te flisa, kurwa, mu z bani wyjebałem. Ale też nie będę opowiadał, bo to już nie wie, czy ty nie nagrywasz czy coś. Mordziu, siemasz.
Ty, siema Włodar, ja nie.
Siemasz, mordziu, jała. Ja kurwa mać. La la. Siemanko, słuchacie Aury? Z Aura Song.
Ty wyglądasz jak owca trochę.
Jako owca W K? Bana dostałem. Kurwa, bana dostałem. Kurwa. Ale dlaczego ja dostaję bany, kurwa, cały czas? Przecież ja nie będę miał tyle przeglądarek. Ale to już będą wszystkie <laughs> przeglądarki, nie, nie będzie można już streamować tego. Ja uzależniony od Omegle. Jezu, jestem uzależniony od Omegle.
Włodar.
No <laughs> jak ty kurwa, oni zawsze gadają to samo. Wszyscy gadają kurde to samo cały czas.
Włodar, kurwa!
<laughs> No kurwa.
Włodar!
Nie, nie, no to jest bez sensu. Ile grup zostało? Siema. Ile wy macie lat? Bo tutaj są osoby same młode, jakieś młodociane osoby tutaj są same.
siedemnaście.
siedemnaście lat macie. Co robicie? Chodzicie do szkoły?
Chodzimy.
To ja też bym chciał chodzić do szkoły.
O, ja nie chciałabym.
Ale ja rzuciłem szkołę.
O.
Poszedłem za marzeniami.
Jakimi?
Z- zostałem alpinistą. Wspinam się, zawodowo się wspinam w góry.
Gdzie?
Yeah. Ale nie mam z tego za dużo pieniędzy, powiem wam szczerze. Dlatego też kurwa w kopalni.
No i fajnie.
No nie wiem, czy to jest fajne. Mam depresję, mam problemy psychiczne, mam problemy z głową ogólnie.
O kurwa. Okej.
No. Biorę też nie, niesamowite końskie dawki sterydów i to wszystko, to wszystko tak jest takie nijakie i to wszystko jest takie puste.
No.
O nic tak naprawdę nie chodzi w tym wszystkim.
Ej, no. No.
<laughs> Ale nie porywam. Ale właśnie najśmieszniejsze jest to, jak one takie, jak mówię takie rzeczy, zaczyna ktoś taki ryj robić dziwny, że nie wie, o co chodzi.
Przez tobą gadam.
No i bana mam. No nie zrobimy tego, mam bana. Jak to jest możliwe, że bana cały czas zostaje? No jak za cycy bana mam? Dolicie, no jest przecież wiele skarg od użytkowników. No mi się nie chce już konto kolejne zakładać, że ban, bana, znowu bana dostać. Ale przecież ja ich głów... to oni mnie głównie skipują. Tutaj nawet się nie wyświetla obraz, a ludzie skipują. Nie no, doli mi mam bana. Zapłaciłem pięć dych mi bana dali. Nie, dobra, koniec tego. To jest bane. I dwa razy dłuższy ban jeszcze. I dziesięć euro mi k***a, zapłaciłem.